Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, trzeciego maja, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Król Pentakli, a więc czas wykorzystać w działaniu, w postępowaniu, w podejmowaniu decyzji bardziej racjonalne podejście. To wcale nie oznacza, że już nie należy marzyć albo nie należy, nie wiem, próbować nowych rzeczy, ale w każdym wypadku należy właśnie wykorzystać to takie racjonalne podejście. To jest ostatnia karta w, w całym tarocie. Jak się od głupca idzie aż do Króla Pentakli, to znaczy, że też domykanie pewnych rzeczy jest tutaj kluczowe, tyle że to wcale nie należy domknąć coś, żeby odpuścić, tylko żeby właśnie rzetelnie podejść do tematu i wywiązać się na przykład ze swoich zobowiązań. To ty jesteś kreatorem, kreatorką swojego życia, a to znaczy, że trzeba przejąć sprawy w swoje ręce. To wcale nie oznacza, że już nikt nam nie pomoże. Zupełnie nie. Tylko inicjatorem tego wszystkiego, tym domykaniem, dopinaniem, czyli dbaniem o to, będziesz właśnie ty. Dlatego warto zwrócić uwagę, jak, jak postępujemy, w jaki sposób wykorzystujemy nasze umiejętności. To racjonalne podejście będzie tutaj naprawdę y, świetnie się spisywało. My jesteśmy w talii Self Love Tarot, ja tak spróbuję z bliska pokazać. Um, wykorzystujmy swoje talenty. Dobrze jest w ogóle znać swoje talenty. To też jest element naszego uczenia się o sobie, bo nie tylko koncentrować się należy na naszych słabszych stronach i wiecznie je rozwijać, to, to nie zawsze jest idealne podejście. Dobrze jest znać swoje talenty, więc na nich należy się koncentrować i wykorzystywać je do, do tego, żebyśmy mogli właśnie stać się architektem swojego własnego życia. Dlatego dobrze będzie przeanalizować. Jesteśmy w żywiole ziemi, a to znaczy, że materia jest tutaj bardzo wszechobecna, dlatego dobrze jest przeanalizować swoją sytuację materialną, w jaki sposób możemy ją wykorzystywać, w jaki sposób możemy jej używać do tego, żeby się rozwijać na przykład, albo żeby zabezpieczać się na przyszłość. To też jest idealny moment na to. Dlatego zwróćmy uwagę, czy ta wizja odpowiada temu, w jaki sposób możemy dążyć. Tyle, że zwracajcie uwagę, do czego się zobowiązujecie, bo jeżeli jednak to zobowiązanie już padnie, no to trzeba będzie naprawdę dokonać wszelkich starań, żeby, żeby je wypełnić. Ale za każdym razem takie pragmatyczne, inteligentne, właśnie rzetelne podejście będzie tutaj kluczowe. Czasami musimy zadać sobie pytanie, jak możemy okiełznać tą naszą energię, nasz sposób działania, żeby, żeby wypełnić tą misję, tak? To jest absolutnie, absolutnie konieczne. Ale też nie zapominajmy w tym wszystkim o tym, że racjonalny umysł wcale nie wyklucza dobrej zabawy i planowania i przygotowywania się do tego. I mam nadzieję, że Wam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!